Siemano ludziska, z tej strony Ślimak. Zaczynamy kolejny odcinek z Far Cry 4. Przeszliśmy prolog i zaczyna się misjowanie. Jest jakiś Lachon, Bad, Padra, Amita. Amita. Ta laska to Amita. Wygląda na niezadowoloną z naszej obecności. O, już zaczynamy robić za chłopca na posyłki. Potrzebuję nieuszkodzonych skór, więc użyj tego. Dostaniemy łuk. Mamy tylko jedną broń. I to tylko łuk. Leże wilków. Moment, czego potrzebujemy, żeby wytworzyć olstro na broń? Wilk tybetański. Czyli musiałbym zaciukać te trzy wilki najpierw, zrobić ten i dopiero później z łukiem, ale nie będzie tam łuku. Jedziemy. Wsiadam na wehikuł. Oj tak, tak. Wiem, jak się jeździ, cicho. O, automatyczne kierowanie to jest nowość w Far Cry 4, że samochód jedzie nam po drodze i później możemy się skupić na tym, żeby strzelać. Fajna opcja. Ale jedziemy. Nie ma czasu. Moment. Mapa, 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 mapa. Zaznaczmy, gdzie chcemy dojechać. Punkt orientacyjny. Dobra. Tak czułem, że tędy. Ohoho, nosi. Jedziemy, jedziemy. Nie ma czasu. Tylko broń boczna.
Gdzie ty biegniesz? Ono tu. Siema. Za ostro chyba dojechałem do niej. <laughs> Wyciągnęła flachę. Problemy z dziką zwierzyną. Ale ty dziwnie pijesz, ty. Kolejna flacha. Skąd ty je bierzesz? Ty? Z dupy. Mogę skorzystać z jej zapasów. Będziemy strzelać z łuku. O, wilki słychać. Oreł. One tu atakują, skurczysyny. Świniesza mała. Jest, widzę wilka. Polowanie na wilki. Młody wilcy. Dostał. I gdzie biegniesz, co? Czy mi się uciekniesz? Młody wilcy. Idzie. Idzie. Pięknie. Kuźwa, Robin Hood. Bo mało jadł. Ha, ha, ha. Jedziemy, dawaj tam. Skóry, dwie skóry. Kurde, ja nic nie sprzedałem. Ty. Ja, żeś jest mądry. Kolekcja. Plecak. Kurwa, 26 na 30. Nie sprzedałem tego całego syfu, który noszę z sobą od początku gry. O Jezu, ale super. Skóra na hura. Dobra, damy radę.
Tutaj mamy skrzynkę. Trzeba uważać, żeby jakieś się wilki nie za... Słoń z plastiku. I znowu drą japy wilcy. <clears throat> Aparat. Jeden wilk. Skrzynia. Drugi wilk. O, zagryzł kogoś. Z tego co widać, póki co jest pusto. Idziemy. Idziemy z góry. Zniszcz leże wilków. Ile ja mam strzał do tego? Aha, nie wiadomo ile. Cieszy mnie to bardzo, kurde. Schylimy się. Co by nas za łatwo nie przyczaiły. Myślicie, że trafię? Nawet chyba nie doleciało. Nie zareagowały. Gdzie mi tutaj? Jeden wilk załatwiony. Piękny strzał. Jestem kuźwa zajebisty. Prawie jak Legolas. O, jeszcze jeden. Zaznacz się. 9 strzałów, bo jedno leży gdzieś tam. Dobra. Teraz zróbmy to, co możemy wytworzyć. Wytwarzanie przedmiotów. Czekaj, plecak by się przydał większy. Sambar indyjski. Ej, przecież ich tam... Nie, sambara indyjskiego chyba jeszcze nie zatłukłem. Jednego najwyraźniej. Dobra, wytwarzamy olstro na broń. Olstro. Dziwnie to brzmi w ogóle. Dobra.
To świnia jest. Gdzie te wilki? Co, jeden, dwa tylko były na zewnątrz? W środku siedzą skurczybyki. O, znalazłem tamtą strzałę, która nie doleciała do mnie. Idzie. Leży. Chciałem coś sprawdzić. Czy świnia mi się na coś przyda? Skóra jaka, skóra dzika, skóra nosorożca, tygrysa, dzika, cyjona, świni. O, kołczan se zwiększę. Dobra. Robimy kołczan. Jeszcze jakieś świnie? Kurde. Nic ze świni nie można zrobić. Dobra, trzeba wywalić coś z plecaka, bo nie ogarniemy tematu. Najtańszą jakąś rzecz, strzykawki, 700 tylko. Rękawica chirurgiczna. Tutaj jedna rzecz mam taką. Wyrzuć. Tak. Ma buteleczkę alkoholu 800K. Mój na to K. Lista życzeń. Według listy życzeń z klubu internetowego produkt naklejkami jest z nami ten. Przez Ashley Harmon. Spierdzielaj. Tak. Kartka od mamy. Adżasz, mój synu, tyle mam ci jeszcze do powiedzenia, ale nie mam więcej czasu. Proszę, zabierz mnie z powrotem do Lakshmany. Podróż powie ci więcej, niż ja bym mogła. Pamiętaj, że cię kocham i że zawsze będę przy tobie, mama. Ta. Nie wiedziałaś, że tam jest popieprzony typ, który chce wszystkich powyzabijać? Dobra, to też wyrzucimy. Dobra. Zrobiło trochę więcej miejsca. Przeszukamy pojemnik. Plecak prawie pełny. O, latarkę mamy, okazuje się.
Chyba to wszystko. Hajsy! I strzała, i koktajl Mołotowa wpadł. Dobra. To wszystko. O, co żem zrobił? <laughs> O mój Boże, jakie to było głupie. No, wybuchło, no w sumie to nic głupiego, nie? Tylko moje zachowanie jest dosyć idiotyczne. Nie wierzę, jeszcze raz. O mój Boże, dobra, dawać ich tutaj. 4 wilki do jakie 4? 3 wilki do zatłuczenia. Do zatłucia, do zatłuczenia, zatłucia. Zatrucia, kurwa. Siema, wilku. Jeden. Ten leży. Leży, o, jest drugi. Dobra. Chowamy. Bierzemy łuk. Przycelniemy zaraz i pójdzie. Zwiał, bo nie wiedział skąd. Za wysoko. Piękny headshot, kurwa. Jestem zajebisty. O! Rozwaliłem. A tam hajs był w środku. Nie wiedziałem, <laughs> trafiłem w ten wybuch. Wróć do Kanan. Skóra wilka. Skóra wilka. Pełny. O, nie wytworzyło mi przedmiotu. Wytwórz.
Gdzie te strzały moje? I w dupę zawaliłem wszystko razem z wilkami w środku. Leż, mówię. I co? I głupio ci teraz. Pełny. Dobra. Siadamy. I jedziemy. Ohohoho. Mówię, że strzelam beznadziejnie, to jeszcze na kładzie jeżdżę jak ostatnia ofiara. Świnia. I kolejna świnia. O, kuźwa! Dobrze, że nie umrzyłem, ty. Cześć, Badra, co słychać? To po cholerę mi to było. Mówiłeś, że chcesz skóry i nie masz i nie potrzebujesz skóry, co? Decyduj się. Tak, to bardzo fascynujące. I tu ja ją prawie rozjechałem, dlatego teraz tak chodzi, czy jak? <laughs> To nie jest życie dla dziecka, jak to wszyscy traktują bla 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 bla. Ja już sobie wykorzystałem, już mogę nosić jeszcze jakiś karabinos. Leżę wilków, misja wypełniona. Jest git, dobra, trzeba wrócić. O, ale pojazd. Umiejętności. Mamy jeden punkt umiejętności. Cóż to wybrać? Śmierć z góry. 2, 2, 2, 1. Ruchomy cel. Celowanie i strzelanie z dowolnej broni bocznej podczas przemieszczania ciała. Boom. Pojazdy wytrzymują większe obrażenia, zanim wymagają napraw. Skóra ostrożność to zmniejszyłem obrażenia na skutek działania ognia oraz eksplozji. Jesteś sprawny, że zbierasz dwukrotnie więcej liści z każdej rośliny. O, to będzie dobre. Zaczniemy od żniwiarza. Przyda nam się przy zbieraniu do ulepszania tych. Jedziemy. A, dobra. Mapa.
Dobra. No. Przybliżymy. O, jest. Szybka podróż. Nie będziemy jeździć, już jeździliśmy w tę stronę. Zrobimy tylko sprzedaż rzeczy, ewentualne zakupienie broni i to będzie chyba tyle w tym odcinku. Cóż za wyro, nikt nie pościelał. To się nazywa lipa. Handlować. Handlowanie. Odblokowałem broń. A2000, AK-47, M133, SWD. O, to będzie jedna z rzeczy, które kupię na pewno. Jest TG90 i łuk refleksyjny. O Jezu, o Jezu, RPG, MP3, łuk myśliwski, szóstka, Skorpion, Mark 4, M7. Hu, hu, hu. Nie wiem, jak to mi się udało. Możliwe, że słownie sprzedaj towary. Szybka sprzedaż. O, 21 rzeczy sprzedałem. Kartka od mamy. Nie mogłem jej wyrzucić. A, nie wyrzuciłem jej, dobra. Wróć. Kup i dostosuj. Mamy odblokowane parę rzeczy do kupienia oczywiście. Mamy 115 tysięcy hajsu. O, wiem, co będę nosił. Tę broń. Modyfikuj. Tylko broń boczna. Pum. Dodatki. Tłumiczek. Kupujemy. I... Czekaj. No moment. Ile mogę rzeczy nosić na tej broni? Dodatki 2 maksymalnie. O, no to git. Wybierz powiększony magazynek. Tak jest. Teraz mam tłumik i powiększony magazynek. Pięknie. Drugą rzeczą, jaką wezmę, będzie chyba początkowo kałasznikow. Kałasznikow, bo jest za darmo. Modyfikuj na miejsce łuku. Bum. Do magazynu. Mamy kałacha, pięknie. I jeszcze uzupełniamy amunicję. Pięknie. Dobra, zobaczmy, czy coś jest w tym budynku. Wygląda na to, że nie. Wychodzimy. Proszę bardzo, żadnego paska ładowania. Patrzcie, jakie widoki. Kurde, tam jest wieża. Tą wieżę sobie odblokuję chyba poza grą. Ewentualnie pomyślę jeszcze nad tym. O, tutaj drzyj OP siedzi, ale normalnie wygląda to przezajebiście po prostu. Takie góry. Coś pięknego. W Far Cry'u 3 była to też jakaś tam dżungla czy coś, ale to mi miażdży system. Jest pięknie.
Dobra, tak wygląda mój pistolecik. Tylko nie mogę z nim chodzić po wiosce. No i kałaszka już widzieliśmy. Pistolecik jest naprawdę fajny, strzela bardzo szybko. Odblokowałem go dzięki Uplayowi. Dobra, to na pożegnanie ten piękny widoczek. Dzięki wam bardzo za oglądanie. Łapkujcie w górę, subskrybujcie kanał, udostępniajcie film, jeśli chcecie, jeśli wam się podobało, oczywiście. No i zapraszam was na następne odcinki i poprzednie zresztą też. Trzymajcie się, cześć!